Część trzecia jechania całej Polski na rowerze, a w poprzedniej części.
Kolano zaczęło boleć, która bluza, spodnie mokre i foliówki na nogach.
W najlepszym wypadku jutro przejdzie.
Witam, witam. Ogólnie sytuacja jest w miarę lepiej. Witam, jest ogólnie dynka. Jest godzina trzecia trzydzieści chyba. Tak mnie zaczął łeb boleć, że to koniec.
Czwartego dnia wyjechaliśmy o godzinie ósmej. Od razu zaczęły się problemy.
Ogólnie sytuacja przejebana, ponieważ szprycha mi się uda, tak sama siebie, nie? Teraz tak, wpisałem w ChatGPT, czy można to uciąć. On powiedział, że pod żadnym pozorem tego nie wolno ucinać, ponieważ wtedy koło się może zjechać i...
Ale Adaś pierdoli zasady i ucina.
No chyba to wypierdolę w pizdu i, i tyle, nie? Ogólnie jedziemy jakimiś drogami, chuj wie gdzie. Drogę przez tory. Update, znowu pada deszcz, jest mega nieciekawie, już powoli się tworzą kałuże. Prawdopodobnie przez kolejne sto dwadzieścia kilometrów będziemy jechać w deszczu, więc no, chujowo. Witam, ogólnie przejebane. Kurwa, pada deszcz. Podróż, wyprawa rowerowa, kurwa jego mać. Aaaa! Jakieś gówno z kolcami.
Myślałem, że w gówno wtepłeś.
Witam, tak właśnie wyglądają.
Prezentują się nasze nowe buty, kurwa.
Tak. Witam wszystkich. Zostało nam około sto kilometrów do Radomia. Jest godzina dwudziesta pierwsza za piętnaście minut.